Witam. Stojak kobyłka lub inaczej nazywając koziołki są podstawowym elementem wyposażenia warsztatów lub firm pracujących w terenie. Wysoka jakość wykonania kobyłek koziołków pozwala na stabilne przygotowanie miejsca pracy, na którym będziemy mogli wykonywać zadania o różnej skali trudności. Na rynku pojawiła się nowość, która pozwoli nie tylko stworzyć uniwersalne i przenośne miejsce pracy, ale posiada wiele zalet, zwiększając przy tym samym wszechstronność. Stojak IRWIN został wykonany z metalu, pozwoliło to zwiększyć wytrzymałość oraz nośność 816 kg przy zachowaniu niedużej wagi. Bardzo prosta obsługa rozkładania oraz składania. Otwory na wkręty są przystosowane do montażu drewnianego blatu, co pozwoli zwiększyć stabilność oraz komfort podczas wykonywania różnych zadań. Boczne zaczaski pozwolą na szybkie łączenie kozłów, wpływa to na łatwość przenoszenia oraz przechowywania. Szczeliny robocze o szerokości 4 cm pozwolą na opieranie belek drewna w celu utworzenia dużej powierzchni roboczej. Boczne mocowanie ułatwia użycie ścisków jednoręcznych o maksymalnej sile docisku 136 kg. W nogach zostały zamontowane niebrudzące się podkładki antypoślizgowe, które mają na celu zapobiegać przesuwaniu się kobyłek. Stojak kobyłka IRWIN dzięki stabilnemu wykonaniu, niedużej wadze pozwala nam stworzyć stabilne oraz bezpieczne stanowisko pracy w zakładach, na montażach lub w terenie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych odcinków PPN.